Śnięte ryby w Odrze tym razem przypłynęły z Czech. Na wysokości przygranicznej miejscowości Chałupki zauważyli je pracownicy Wód Polskich, a minister klimatu i środowiska Anna Moskwa rozmawiała o tym problemie ze swoim odpowiednikiem z Czech, Peterem Chladikiem.
Spływające martwe ryby są różnej wielkości i różnych gatunków. O sytuacji Wody Polskie poinformowały m.in. Wojewódzkie Centra Zarządzania Kryzysowego, WIOŚ w Katowicach, Polski Związek Wędkarski i Inspektoraty Weterynarii.
Wody Polskie również bezzwłocznie przystąpiły do kontaktu z Povodí Odry, czyli instytucją będącą odpowiednikiem Wód Polskich w Republice Czeskiej. Wystosowaliśmy apel do tej instytucji, prosząc o to, aby przystąpiła ona również do swoich działań.
Przyczyna śnięcia ryb nie jest jeszcze znana. Polskie służby pobrały próbki wody do analiz.
Specjalna zapora na Odrze ma utrudnić przepływ śniętych ryb z Czech do Polski, po tym jak podczas rutynowego patrolu na rzece wykryto dziś taki problem. Od rana wyłowiono już kilkaset kilogramów ryb płynących właśnie ze strony naszych południowych sąsiadów. A sytuację w Chałupkach na Śląsku śledzi Mariusz Studzienny. Mariuszu, jak wygląda polsko-czeska współpraca w tej sprawie?
Ta współpraca jest bardzo dobra, szybka, telefoniczna informacja ze strony służb wojewody śląskiego właśnie do swoich odpowiedników po stronie czeskiej. Również ministrowie na ten temat rozmawiali i również ta współpraca jest tutaj przy samej Odrze. Czeskie służby, czeska Straż Pożarna, jak i polska robi wszystko, aby ryby odłowić, a jest ich sporo, tak jak wspomniałeś, kilkaset kilogramów już w tej chwili zostało wyłowionych, ale ryby płyną w dalszym ciągu. No i przyczyny są oczywiście badane. Inspekcja Ochrony Środowiska już pobrała materiał, jeżeli chodzi o same ryby, ale także jeżeli chodzi o rzekę Odrę. Te wyniki badań szczegółowe mają być znane jutro, podobnie jeżeli chodzi o stronę czeską.